Zadania na spokojnie. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty, matura podstawowa, dodatkowy czerwcowy termin. Zadanie numer dwadzieścia trzy. Geometria analityczna. W kartezjańskim układzie współrzędnych mamy okrąg o odpowiednim równaniu. To jest okrąg O. I mamy okrąg K, który jest obrazem okręgu O w symetrii osiowej względem osi O Y układów współrzędnych. Ojej, ojej, powolutku, powolutku. Czyli jak brzmi ta opowieść? Otóż był sobie okrąg O, a następnie przekształcono go symetrycznie względem osi Y i powstał sobie nowy okrąg K. No dobrze, to jak wygląda w ogóle równanie okręgu? Wygląda zgodnie z, ze wzorami z naszej karty wzorów. X minus p do kwadratu dodać y minus q do kwadratu równa się r kwadrat, gdzie s to jest oczywiście środek w punkcie o współrzędnych p i q, no a r to będzie promień. Co, to, co wypadałoby, wypadałoby ustalić? Gdzie jest środek naszego okręgu? On jest w punkcie minus jeden, dwa, no bo x minus p, czyli x odjąć minus jeden, no to będzie x plus jeden, dobrze. I y odjąć dwa, jak najbardziej. Promień jest trzy. Powstaje pytanie, czy przekształcając okrąg w symetrii zmieni nam się promień? No promień się nie zmieni. I rzeczywiście wszystkie odpowiedzi, żadne to pocieszenie, <laughs> tak? Mają ten sam promień. Promień jest trzy, no bo r kwadrat, czyli trzy kwadrat jest dziewięć. Co trzeba tylko znaleźć? Trzeba znaleźć nowy środek. No to popatrzmy. To mamy oś Y, tu X. Zaznaczmy sobie S O, czyli środek naszego okręgu O. On jest w punkcie minus jeden i dwa. I co trzeba z nim zrobić? Tak, tylko jedną, jedyną rzecz. Tylko ten punkt odbić symetrycznie, zgodnie z treścią zadania, względem osi Y. I mamy ten czerwony punkt S K, czyli środek okręgu K. I on ma współrzędne, jak widać, jeden, dwa. W zasadzie pozostaje tylko jedna rzecz. Do tego wzoru z żółtej ramki zamiast P wstawić jeden, zamiast Q wstawić dwa, a r kwadrat dalej zostanie dziewięć. No to wstawiam. X minus jeden do kwadratu dodać y minus dwa do kwadratu równa się dziewięć. Zatem ewidentnie będzie to odpowiedź D. I koniec zadania. To wszystko. Dziękuję za uwagę.